Dzień dobry, witajcie w kolejnym naszym pięknym dniu. Opuszczamy nasze lokum. Yy, idziemy jeszcze coś pozwiedzać, a wieczorem już na lotnisko oddać auto i, i mamy samolot do Niemiec. Tak wyglądał nasz pokoik, szafa, łóżko, tutaj stoliczek z krzesełkami, tutaj łazieneczka. Proszę wgląd na łazieneczkę. Mała, sympatyczna ujdzie. Na zewnątrz jest jeszcze lodówka i balkonik. Tak, jedziemy już dalej i mijamy śmieszny dom. Ślimok. Zobaczcie, jakie dzieło sztuki na ulicy. Ślimok. Chyba zamieszkały, bo tam widziałam okno z drugiej strony pootwierane. Dzisiaj w ogóle mamy piękny dzień. Widok na górę oświetloną słońcem. No fajnie, fajnie. Lecimy dalej. Słuchajcie, my dzisiaj się wybieramy na wycieczkę do tutaj lasów, do, na góry. Będziemy wjeżdżać na wieżę telewizyjną Kopitoto, ale nie tylko, bo postaram się też dotrzeć na Golden Bridge. Tam też, też jest restauracja Golden Bridge. To wszystko jest tutaj w masywie Witosza, niedaleko miasta. Wiem, że tutaj dojeżdża autobus do któregoś punktu. Dalej trzeba sobie podejść. Postaram się też Wam pokazać najładniejsze widoki, jakie uda mi się zdobyć. No niestety tutaj się tak zatrzymałam, że są krzaczory, drzewa i niewiele widać, ale nad miastem jest w ogóle taka różowa łuna od słońca. E, pięknie wygląda. Niestety nic nie widać. No trudno, jedziemy dalej. No słuchajcie, my już podjechaliśmy, jesteśmy przy tej wieży telewizyjnej, ale tam ogólnie nie można wejść, i ale tutaj jest e, kawałek szlaku. Podejdziemy troszkę wyżej i, i zobaczymy, jaki tam widok jest. O proszę, tak wygląda szlak. Ogólnie tak, bo my jesteśmy samochodem, więc mamy wygodniej, lepiej. Ale można tutaj podjechać autobusem. Wysiąść tam niżej na skrzyżowaniu. Jak w tamtym miejscu patrzałam, gdzie wysiądziecie autobusem z miasta, tutaj do wieży macie trzydzieści minut w górę. O, no tu jest taki balkonik widokowy. Czy wy to widzicie? Widok na miasto przepiękny. Patrzcie na to. Kąpane w słońcu, ale widać też opadającą mgłę z gór, a że góry tutaj są z każdej strony miasta, no to robi się nam taki widoczek. Tutaj zobaczcie, też jest mapka i tu są akurat szlaki na rower. Proszę, proszę. My jesteśmy no tutaj, widzicie, Kopito. Tutaj jest cerkiew Bojana, tutaj jest jeden szlak. Ale ogólnie w tej górze jest mnóstwo szlaków rowerowych, jak i pieszych. Super, super opcja na jednodniowy wypad z miasta. My teraz będziemy opuszczać tę lokację i będziemy się przemieszczać do lokacji Golden Bridge. Tam jest też restauracja, o której mówiłam. Mam nadzieję się napić kawy, bo jeszcze nawet śniadania nie jedliśmy.
Tylko ruszyliśmy od razu w góry, żeby jak najwięcej Wam pokazać. No bo wieczorem mamy ten samolot, już powrót do, do rzeczywistości będzie, ale jest to idealna opcja na wypad jednodniowy z tego miasta. Jak chcecie trochę odsapnąć, no to no ja na razie polecam. No, tutaj zobaczcie, autobus numer sześćdziesiąt osiem, jeśli dobrze widzę, wjeżdża na samą górę i stąd macie tutaj kawalątek do um, tutaj w tą stronę do restauracji i do mostku Golden Bridge. No i jak chcecie jeszcze wyżej, no to możecie iść podreptać. No i jak widzicie, dojechałam tutaj samochodem bez problemu. Leży jeszcze śnieg. Idziemy teraz e, do Golden Bridge, czyli poniekąd Złoty Most. E, restauracja jest zamknięta. Nie wiem, czy się dzisiaj w ogóle otworzy, bo nie ma nigdzie nic napisane. Fajnie, że jest śnieg, bo trochę <laughs> taki inny klimacik jest. Ale patrzcie tutaj. Patrzcie, jakie wielkie głazy tutaj są. Tam aż do góry. Pięknie to wygląda, takie przyprószone śniegiem. Fajnie. Pod spodem płynie woda. Podejrzewam, że jak są roztopy, to tej wody tutaj jest więcej. Idźmy dalej. No i słuchajcie, stąd zaczyna się kilka szlaków. Nie wiem, nie ma tylko napisane, ile czasu one zajmują, więc nie kojarzę żadnej z nazw. Też planinarska. A, to są do schronisk też, tam są schroniska, to są ogólnie wysokie góry, bo tutaj szczyt chyba dwa tysiące sześćset ma. Napiszę wam tutaj na dole, ile ma szczyt najwyższy tutaj w tych górach. Ja się ślizgam. Jestem nieprzygotowana na takie okoliczności. No ale chciałam wam coś pokazać, coś, gdzie można zrobić ten jednodniowy wypad za miasto. Trochę zamarzam, ale no fajnie tak sobie rozplanować właśnie, no latem bardziej może, żeby tych ciuchów za dużo nie brać. Myślę, że maj, maj, czerwiec to byłaby tu już fajna pogoda. Nie trzeba było brać jakiegoś ekstra obuwia na śniegi, bo teren spacerowy tutaj jest olbrzymi i, i można fajnie sobie spędzić dzień nad miastem. Tutaj też macie ławeczki, żeby odpocząć sobie z widokiem na te kamienie. No, jak no, szum wody robi swoje oczywiście. Ja uwielbiam szum wody. Ręce mi kostnieją, czerwone się robią. No, widać, tutaj jest też dużo pensjonatów, zaraz za restauracją, tam drogą prosto. Można nawet tutaj sobie przenocować i miło spędzić dzień. A i ten Golden Bridge, to się okazało, że to jest tutaj ten przesmyk pomiędzy e, tymi kamieniami, pod którymi płynie woda z gór.
Ale ziąb niesamowity. Yy, siadam do auta. Zaraz coś rozplanujemy, bo trzeba zjeść trochę śniadanko i kawki się napić, bo bez kawki nie ma zabawki. <laughs> Ale mi się zrymowało śmiesznie. Dobra, lecimy. My już zjeżdżamy na dół. Pogoda tutaj przepiękna w górach. E, niestety my nie mamy tego właściwego obuwia i nie podołamy gdzieś podejść e, dalej. A poza tym jesteśmy głodni, a wszystko jest pozamykane. Więc y, jesteśmy troszkę zmuszeni opuścić tę lokację i zjechać niżej. Może coś się uda nam wyhaczyć jeszcze fajnego w ciągu dnia. Także do później. Zobaczcie, jakie piękne słońce jest. Tutaj byliśmy przy tej wieży telewizyjnej, a ja idę zobaczyć, czy tutaj będzie jakiś ładny widoczek dla was. No niestety, te drzewa wszystko nam zasłaniają dzisiaj, ale słoneczko przepiękne, więc ci, co dzisiaj yy, wybrali się na trekking w góry, będą zadowoleni. Pogoda dzisiaj cudna jest. Powiem wam, że trochę mi smutno, że ja też nie mogę, ja nie mogę iść na ten trekking przez brak obuwia. No ale widzicie, tak to jest, jak się podróżuje z podręcznym bagażem i nie ma się miejsca na dodatkową parę butów. No ale nie ma tego złego, co by na dobre wyszło. O, widzicie, jedzie autobus. Właśnie nim możecie podjechać tam yy, na samą górę. Tam się wyjeżdża na tysiąc czterysta metrów yy, wysokości. No i potem w górę możecie sobie podreptać. Także naprawdę bardzo wysoko dojeżdża autobus. Drogi naprawdę są też yy, dobre. Stan dróg jest yy, dobry. Patrzcie, ile samochodów jedzie. Jeden, drugi, trzeci, tam z góry jeszcze ktoś zjeżdża już. No ruch dzisiaj niesamowity, ale dzisiaj jest sobota. Sobota, ludzie może mają wolne w pracy, więc wybierają się yy, w góry. A że jest blisko. Ogólnie to jest chyba jedyna stolica, e, która ma tak blisko góry. I to nie jedyne. E, drugą opcję na spędzenie pięknego dnia w Sofii jest odwiedzenie jednego z czterech parków. Mamy cztery parki: północny, południowy, wschodni i zachodni. Ja wybrałam na dzisiejszy dzień park e, południowy e, z pięknym widokiem na górę, na której dzisiaj prawie byliśmy.
Ja tutaj zaczynam sobie od kawki i tu mam śniadanko croissanta z serem i szynką. I zaczynamy zwiedzanie. Pokażę, co tutaj możemy znaleźć. Wdrapaliśmy się w tym parku na mini górkę, skąd mamy przepiękny widok na masyw górski Witosza. Przepiękne okoliczności, widać już oznaki wiosny. Białe kwiatuszki są na drzewach. Popatrzcie, jak pięknie. Piękne ujęcie. Tutaj masyw, masyw górski Witosza. Zobaczcie, my tam dzisiaj byliśmy tutaj po, po prawej stronie. Tutaj jest wieża e, telewizyjna. Tam się dziś o poranku kręciliśmy, ale no widoczek piękny, prawda? Dajcie znać w komentarzach, czy się Wam podoba. Tu zobaczcie błoto, jakie rzeźby żyrafa i wielbłądy. Tam to nie wiem, co przedstawiać ma. Ha, ciekawe. Lama. Więcej jak jedno zwierzę lama. No dobra, niech to będzie lama. A to? Chyba kozioł. Jakie rogi. Proszę bardzo. Ile ławeczek do odpoczynku na pięknych okolicznościach przyrody. Teraz jak to wszystko pięknie zakwitnie, to musi być tutaj naprawdę sympatycznie. No. Tutaj jest też taki stawik. Sobie ludzie łowią ryby. Ja słyszę żaby. Przyjemne. E, tutaj zobaczcie, taki mały wodospadzik też jest w parku. Fajnie. A jeśli, jeśli ktoś z Was lubi aktywnie spędzać na przykład poranek, no to weźcie sobie hotel tutaj obok parku i macie za darmo siłownię. Skromną, bo skromną, ale jest. E, tutaj dotarliśmy do takiego większego placu. Jest mnóstwo atrakcji dla dzieci, ale też y, można sobie przysiąść na fajnych krzesełkach. Patrzcie. Proszę, jak sympatycznie. O, gazetki ktoś zostawił. Tutaj już mają wszystko posadzone, więc to niedługo będzie wszystko kwitnąć i będzie naprawdę przepięknie kolorowo. Przed nami fontanna. Idę z drugiej strony zobaczyć, jak ona wygląda. Proszę, jakieś owieczki, baranki, pasterz jakby, otwarte kawiarenki. Można się napić kawuśki, pewnie coś przekąsić. Jak mówiłam, mnóstwo atrakcji dla dzieci w postaci różnych dmuchanych e, zamyczków, baloniki, koniki, samochodziki, rowerki. Wszystko jest. I zobaczcie, spacerując uliczkami tutaj w parku, mamy cały czas widok na przepiękną górę. E, tu zobaczcie, w parku jest nawet e, automat na żarełko dla piesków. Głodne nie chodziły. Park jest naprawdę olbrzymi, więc pieski mogą zgłodnieć.
<laughs> Baśka! Baśka! My już wychodzimy z parku. Przeogromny. My spędziliśmy tutaj, nie wiem, godzinę na półtorej. Spokojnie. Mamy zaparkowane auto obok centrum handlowego. No i wygodniej było. Jest ogromny i jest co robić. Spokojnie można tu spędzić cały dzień. A na przykład wieczorem wyjść sobie na miasto. No i mamy piękne widoki z tego parku. Panuje tu cisza, spokój, także polecam spędzić tutaj sobie dzień, będąc w Sofii na City Breaku chociażby. Sobie to tak rozplanować. Jeśli nie macie tyle czasu, żeby jechać na wzgórze Witosza, to można przyjechać tutaj, na pewno będzie to szybciej, a też sobie fajnie pospacerujecie. Przyjechaliśmy do innego parku, on się nazywa Geomilew. Jest niedaleko Asics Arena. Tutaj jest na przykład clown, który zabawia dzieci, ale my tutaj nie po to. Ja tutaj przyjechałam, żeby zrobić test słodyczy, który zobaczycie na TikToku i w shortach na YouTubie. No i też sobie zjemy lunch, takie ciasto z serem. Yy, już to jedliśmy. Ja zję, to jest bardzo dobre, pożywne, więc zjemy jeszcze raz. <laughs> Dzisiaj jest przepiękny dzień na spacery. W tym parku jest dużo lokalsów. Turystów raczej się nie uświadczy. Jeśli lubicie takie miejsca, to no polecam tutaj sobie podjechać autobusikiem. My się teraz tutaj przejdziemy troszkę i potem idziemy coś zjeść. W restauracji nie było miejsca, więc jemy sobie w parku. Pizzę sobie zamówiliśmy na wynos. Salami. Życzcie smacznego. Witajcie. Witajcie. Opuściliśmy centrum miasto Sofię. Wyjechaliśmy do miejscowości Kremitowski. Jakoś tak. Tutaj wam napiszę, bo nie umiem tego dokładnie wypowiedzieć. Tutaj mamy akwen wodny. Podejrzewam, że po jakiejś żwirowni pozostałość. Robi duże wrażenie. Jest to ogromne. A w tle yy, góry, na których byliśmy dzisiaj rano. Na części przynajmniej. <laughs> Pasmo górskie Rodopy, a przede mną jest pasmo górskie Stara Płanina. Tutaj widzimy część pasma górskiego Stara Płanina, stare domki. No ogólnie tutaj okolica jest bardzo przemysłowa. O, przemysłowa, bo i tutaj i węgiel widziałam, i dużo jakichś hali. No i to jeziorko. Jak ktoś lubi naturę, myślę, że jeśli macie czas i samochód, bo raczej tutaj nie wiem, czy coś dojeżdża tak z miasta, no to możecie się wybrać.
Zwiedzamy już dzisiaj ostatni z parków, to jest Drużba Park. Napiszę wam, bo to się chyba inaczej czyta niż ja to wypowiedziałam właśnie. Tak, Michał mi tu podsuwa kawkę. <laughs> Tu są dwa takie stawy, na jednym z nich jest fontanna. Przede mną jest kościółek prawosławny i tam dalej jest jeszcze jakaś świątynia. Za moment tam dojdziemy, to wam pokażę. Tymczasem popatrzcie sobie na kościółek prawosławny. O proszę. To jest taki malutki, tutaj to tylko bardziej kapliczka chyba. No ale oznaczenie jest jako kościół. Przepiękny park, nie małych rozmiarów, ale ludzi, powiem wam, dzisiaj jest całe mnóstwo, szczególnie na placach zabaw z dziećmi. Tam aż kolejki były na ślizgawki. Wow. Przepiękna pogoda, teraz robi się już trochę zachód słońca, bo się zbliża do piątej chyba. A, no już jest piąta. No właśnie, siedemnasta. To za godzinę, za półtorej godziny jest zachód słońca. Już niebo się robi takie lekko e, różowawe. A tutaj ładniej widać kolorki, jakie się robią na niebie. Taki leciutki pomarańcz. I tutaj tak wygląda jeden staw. Tam widzicie w tle jest fontanna, sobie tryska. Tam jest dalej most, wejdziemy na niego, to fontannę będzie lepiej widać. No proszę, podeszłam troszkę bliżej do fontanny i mamy taki widoczek blokowiska i w tle piękne góry. No, to chyba najładniejszy park z dzisiejszych, taki przyjemny bardzo. No fakt, dzisiaj sobota, dzisiaj jest tłoczno, ale powiem wam, przyjemny bardzo. Chociaż ten pierwszy dzisiaj też był całkiem, całkiem. Więc zobacz, ile macie opcji na spędzenie dnia e, poza centrum miasta. E, jesteśmy przy drugim, akurat to jest świątynia świętego Nauma Ochrydzkiego, a z niej widok na drugi staw, który tutaj jest. No proszę, tak wygląda właśnie. Są ławeczki, żeby odpocząć i drugi staw. I zobaczcie teraz, jak pięknie tam niebo prześwituje. Z tej strony ogólnie w parku mniej ludzi. Z tamtej strony jest więcej, nie wiem dlaczego. Może dlatego, że więcej atrakcji dla dzieci, widok na miasto, na góry. Fajnie, fajnie, mi się podoba. Teraz jesteśmy na moście i pokażę wam widoczek z mostu. Ale ładnie promienie słońca oświetlają mi twarz, prawda? <laughs> O, tutaj jest widok na fontannę, na te blokowiska i za nimi góry. A tutaj mamy widok na drugą stronę i tą świątynię małą. No i z drugiej strony też widzicie pasmo górskie, na którym byliśmy przed chwileczką. My sobie przysiedliśmy teraz i będziemy sobie tak chillować przy zachodzie słońca, patrząc na tą wodę, która jest przede mną. No a później idziemy zdać samochód i już na lotnisko.
My już oddajemy auto i zaraz ruszamy na lotnisko, ale zobaczcie. E, o, nie widać? Uuu. Z tej strony widać. Jaki piękny zachodzik tam jest za budynkiem. Góra oświetlona jeszcze ostatnimi promieniami słońca. O proszę, pięknie. Pięknie, naprawdę pięknie. Sofia. O, już przyszedł pan, czekajcie, muszę iść. E, jesteśmy już na terminalu, bardzo błyskawiczny transport. I chciałam wam pokazać, że tutaj jest terminal, a tutaj jest wejście do metra i bardzo szybciutko na centrum się przedostaniecie. Także Sofia pod tym względem bardzo pięknie. No i wysiadacie z terminala i oczywiście macie pierwsze co? Widok na górę Witosza. Dziękuję Wam za oglądanie serii z Bułgarii. Zapraszam Was już na kolejną za tydzień w sobotę o godzinie osiemnastej pojawi się seria Luksemburg. Zamierzam ją trochę przyspieszyć, więc odcinki mogą wychodzić częściej. Dlatego zostawcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o kolejnym nowym filmie. Nie zapomnijcie subskrybować kanału i zostawić komentarza i lajka. Pozdrawiam!